Witam serdecznie, Kamila Głowa, Sporty Walki. Jesteśmy na gali fen34, jest ze mną Nadia, cześć.
Cześć, dobry wieczór, dzień dobry.
Powiedz mi, jak się masz i co tutaj robisz?
Co tutaj robię? Parę gal temu Federacja Fame MMA zaprosiła mnie do studia. No jakoś tak się skleiło, że ludziom chętnie się tego słuchało i od tamtego czasu pojawiam się na galach w roli takiego obserwatora, widza. I wydaje mi się, że taka osoba jak ja też może być trochę potrzebna, bo pomimo tego, że nie mam zbyt dużej wiedzy na temat samych sportów walki, to jednak większość widzów ma taki poziom wiedzy jak ja. I też chciałaby posłuchać trochę od normalnego widza, co o tym sądzi, co myśli, jakie strategie przewiduje.
Pewnie. A mam do ciebie pytanie, czy ty kiedyś widziałabyś się w oktagonie?
Nie, absolutnie nie. Miałam takie propozycje, wszystkie odrzucam. Nie chciałabym dostać w głowę i stracić wydolności mózgu, która każdego dnia przydaje mi się w pracy.
A uważasz, że to jest też za mało kobiece, że na przykład kobiety nie powinny pakować się w walki? Czy...
Nie, w ogóle tak nie myślę, dlatego że to jest sport, tutaj nie ma podziału na płcie. Uważam, że kobietom nie przystoi bić się w bramie, facetom też zresztą nie przystoi bić się w bramie, ale w momencie, w którym zaczyna się sport, są sędziowie, są zasady, no to sytuacja się trochę zmienia i nie można tutaj w żadnym stopniu odbierać dziewczynom kobiecości.
No pewnie, rozumiem. A co sądzisz właśnie o połączeniu walki z zawodowcami i z frikami? Czy to jest dobry pomysł, czy to będzie w przyszłości jeszcze cieszyło się większą popularnością jakby, czy to będzie za kilka lat kicz?
Myślę, że jest to fajny sposób, żeby widzów, którzy przyszli w poszukiwaniu jakiegoś konfliktu, czy jakichś faktycznie takich prywatnych spraw wyjaśnianych w oktagonie, że mogą...
Czyli załatwianie poniekąd problemów.
Tak, myślę, że widzowie, których to przyprowadziło, przyciągnęło, mogą przez te sportowe walki wymieszane z tymi właśnie freak fightami, mogą się zainteresować sportem, więc myślę, że ściąganie tych celebrytów jednak ma jakiś taki wyższy sens, nawet właśnie w promocji tego sportu.
W sumie mamy tutaj na przykładzie też Martę Linkiewicz, która właśnie przez Fame MMA bodajże najpierw zaczęła trenować, zmieniła swój styl życia. Sądzisz, że to dzięki też Lil Masti się stało?
Nie, myślę, że Marta na początku nawet nie wiedziała, że Lil Masti będzie w przyszłości jej przeciwniczką. Także no, to tylko samo zaparcie Marty. No i też wiadomo, chęć zarobku, no bo to są pewnie fajne pieniądze. Albo są, bo nawet trochę wiem na ten temat.
Ale jednak nie kuszą cię do walki.
Nie, nie ma żadnej rzeczy. To nawet gdyby to było w kilku milionach, nie ma takiej rzeczy, dlatego że są rzeczy dla mnie ważniejsze i to jest to, żeby być całe życie zdrowa i do końca życia móc ze swoimi dziećmi biegać i pamiętać ich imiona. A każdy jednak uderzenie w głowę może to przekreślić. O czym się trochę nie mówi, wiadomo.
Planujesz... A nawiązałaś do dzieci, planujesz dzieci teraz? Czy tak po prostu wymknęło ci się?
Miesiąc temu się dopiero zaręczyłam, także na spokojnie, najpierw ślub, a potem wszystko.
No to słuchajcie, gratulacje, gratulacje. Jesteś szczęśliwa?
Jestem bardzo szczęśliwa.
Super. Powiedz mi, działasz dalej na YouTubie? Czy to jest już przeszłość totalna i nie wracamy?
Tydzień temu odeszłam z kanału Beksy, otworzyłam swój własny kanał i kanał nazywa się Nadiowa, także zapraszam.
Zapraszamy.
Jestem tam sobą i robię rzeczy, za którymi tęskniłam, czyli po prostu mogę trochę się dzielić z ludźmi tym, co mnie fascynuje i to wszystko będzie tam.
Okej. Co spowodowało twoją decyzję właśnie o odejściu? Wiem, że pewnie każdy o to pyta. Ja chcę zapytać właśnie u źródła, a nie słuchać tutaj pobocznych rozmów.
Wypalenie, to, że ja sama już takich filmów nie oglądam. Jestem trochę starsza, mam 25 lat. Ile można grać uczennice i rodzaje nauczycieli? No, czułam, że to odpowiedni moment na bycie sobą w internecie.
A nie chciałaś na przykład z tą samą ekipą wymyśleć czegoś nowego? Czegoś, co by na przykład rozwaliło system polski YouTube?
Nie chcę już działać na scenariuszu, chcę lecieć z tym, co podpowiada mi głowa, intuicja. Tak, być sobą, dokładnie.
Rozumiem. Okej, to dziękuję ci bardzo za wywiad. Miło się rozmawiało. Dziękuję.
Dzięki bardzo.